Dobry dzień dobry. Sobotę spędziłem raczej bardzo pracowicie. Mało miałem czasu na grę, grałem jedną, dosłownie jedną bitwę na F L dwieście piętnaście P sto osiemdziesiąt trzy, którego ostatnio pokazywałem w takiej, no powiedzmy, bitwie, mm, bitwie na serwerze testowym, która, mm, którą wygrałem. I teraz tak sobie pojechałem, a wybierając czołgi raczej bardzo często właśnie wybieram jako jeden z pierwszych F V, żeby tylko zbić gwiazdkę. Nie gram nim tak, żeby grać im cały czas. Ot, po prostu lubię ten czołg. Pomimo tego, że nie jestem zwolennikiem grania na goldzie, to jednak F V jest czołgiem, który hmm, tego grania na goldzie wymaga, ze względu na to, że nie ma on takich atutów jak, jak, Panter, jak Panzer S sto, który ma fan, e, bardzo dobry pancerz, ma mocne działo. Tutaj mamy tak naprawdę taki sobie pancerzyk, który czasem potrafi coś dingnąć, głównie za sprawą wieży, która, znaczy jarzma wieży, które potrafi coś zdingować. Natomiast mm, oczywiście przód, jak się uda, no, pięćdziesiąt, <clears throat> pięćdziesiąt sto dwadzieścia wyparował, dostał ładnie od What the fucka, ładnie mu go zamrakował. Tu jest What the fuck czwarty, który mi troszeczkę przeszkadza, ale ja już stwierdziłem, że kolegę małego zniszczyłem i dzięki temu jest, mają jedną lufę, jeden magazynek mniej. pięćdziesiąt pięć procent szans na zwycięstwo. Ale oni mają bardzo dobrego Batchata, mają dobrego obiekta sto czterdzieści i mają bardzo dobrego S T jeden, czyli nie jest tak źle. My mamy tutaj typa sześćdziesiątego pierwszego niby z dobrymi, z dobrymi parametrami, ale to w dalszym ciągu jest tylko dziewiątka. Batchat skupiony, no i niestety zero cztery celności pokazało, gdzie jest miejsce, w którym miejscu znajduje się ta lufa, jeśli chodzi właśnie o celność. S T jeden na górze. No, S T jeden jest wrednym przeciwnikiem. Tutaj lekko za-, zablokowałem What the fuck na sekundę, ale to od razu już wycofałem. Ale ten What the fuck czwarty przeszkadzał mi tutaj bardziej, aniżeli cokolwiek robił. Widać, on się wycofuje, nie mam możliwości podjechania, nie mam możliwości strze-, oddania strzału w kierunku przeciwników, którzy znajdują się na górce. Wspomógłbym tę naszą drużynę, pewnie byłoby mm, trochę łatwiej. No ale cóż. No dobra, nie będę go tam przepychał, nie będę go zastawiał, bo po co? W międzyczasie przegrywamy cztery do dwóch.
Dałem dwa strzały. Mam całe osiemset damage'u. Dokładnie. Z dwa do, z dwa do jednego zrobiło się nagle cztery do dwóch. Kolega Bayer zero zero siedem. O. No. I super miękki czołg bije się z super twardym S T jeden. I nie wiem zupełnie, co on, co on robi. Po co? Na co? No właśnie. Jak widzicie, celność działa, nie poraża. Snajpera z niego nigdy nie było, nie będzie. Od czasu do czasu... Hmm. Od czasu do czasu uda się taki strzał. Ale nie ma co, tak powiem, wyrokować, że za każdym razem tak będzie. E cztery wyjeżdża, bije naszą esetkę. Robi się nieciekawie. I siódmy. Poszło za, delikatnie za, za wysoko. Mm, jak widzieliście, czasem idzie pocisk za wysoko, czasem za nisko. Także pięćset dziewięćdziesiąt osiem. Na szczęście ten I siedem został zniszczony. Jak pancer E sto zniszczył drugiego I siedem i już jesteśmy w deko lekkiej, lepszej sytuacji. Ja się oczywiście świecę. Wcześniej tutaj chyba ten ichniejszy G W, ichniejsza artyleria strzeliła tutaj ze trzy razy w naszych okolicach, czując, myśląc, że uda jej się gdzieś tam zahaczyć nas, no ale jej się na szczęście nie udało. I teraz tak, dwa tysiące sto trzy W N osiem i kolega Batchatem troszeczkę chyba mnie zlekceważył. Dlatego dostał za tysiąc pięćset osiemdziesiąt. Sorry. Nigdy nie lekceważcie V. Ta gruba lufa potrafi przywalić. Yeah. <laughs> Dobra, dwanaście do dziewięciu i tak dostajemy, że tak powiem, ostre bęcki, żeby nie powiedzieć bardziej dosadnie. Ja się nie wysy-, nie wychylam do przodu za bardzo, ze względu na to, że mm, artyleria, mam wrażenie, że za chwileczkę tutaj znowu będzie celować i znowu będzie chciała strzelić. I teraz tak, jedzie, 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 jedzie. A tak chciałem tego what the fucka czwartego wziąć, zniszczyć. Ale dobra.
Zamiast niego dostała E cztery za, za lepszy damage. Teraz T pięćdziesiąt cztery. On teraz poczuł pismo nosem. To jest szczwany lis, ja wam powiem. Ma osiemset osiemdziesiąt trzy W N osiem. Tak, tak właśnie, ja tak sobie sprawdzam mniej więcej cyferki e, od czasu do czasu. I dostał. Znaczy, sprawdzam cyferki teraz tak naprawdę, bo w czasie bitwy nie zwracam na to uwagi. Ale zrobił dobrą robotę. Bo przejechał koło mnie, objechał, pojechał, chciał pojechać dalej. <clears throat> Nie udało się. Dobra, cztery fragi. Mam cztery i pół K damage'u. I jest obiekt sto czterdzieści, który tak naprawdę jak mnie objedzie, to jest pozamiatane. Jest Jagdtiger. Jagdtiger się chyba nie spodziewał tego, że, e, że wyjadę na niego z górki. Taki dobry gracz. No. No i dobrze, obiekt sto czterdzieści, tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem hapsa. W teorii, teoria zawsze mówi, że możemy go zniszczyć na hita. W praktyka, jeżeli on ucieknie gdzieś bokiem, dostanie wygązki, dostanie za trzysta. Więc nigdy nie ma tej pewności. On teraz kapuje. Tutaj myślałem, że mu się uda go jakoś dorwać, strzelając od przodu. No niestety. G W strzelił. Ja mam jeszcze naprawiaczkę, mm, niezużytą. I obiekt sto czterdzieści został zniszczony, inaczej mówiąc unicztożen, ewentualnie gatow, jak, jak mi teraz mówią moi brytyjscy, moi brytyjscy załoganci, gatow. No teraz, teraz obiekt sto czterdzieści chyba delikatnie zdenerwował. G W Tiger mówi, że będzie w dziewięć dwa nerf F V. Szkoda, że mu nie, nie pokazałem filmu, jak wygląda tak, tak naprawdę, tak naprawdę ten nerf. Widzicie, gdybym był szybszym T D-kiem, to ta artyleria by mnie trafiła, bo bym... O, o tutaj fajnie, nawet gimnazjaliści płaczą, że O P F V, O P what the fuck. To nie są wcale O P czołgi. Niestety wymagają, wymagają dosyć dużo od gracza. Hmm. Trochę się przyzwyczaiłem już do grania nim, mam na nim rzeczywiście dużo bitew i faktycznie osoba, która zaczyna grę tym T D-kiem, Na początku może mieć problemy, że ze względu na to, że jednak, e, trzeba się przygotować na, na różnego rodzaju dziwne strzały, a, ale jak już taki strzał za tysiąc osiemset wchodzi, no to to już jesteśmy, już ten banan rośnie od ucha do ucha. Problem jeden w tym momencie. Miałem lekką burzę mózgu. Co zrobić? Tu mi pisali, że był, artyleria jest na D cztery, więc nie wyjadę bezpośrednio na nią, więc pojechałem sobie delikatnie bokiem, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Zwykle artyleria stoi gdzieś na B jeden, ewentualnie gdzieś koło A trzy. To jest taki już w miarę ogarnięty gracz i no, nie, niezły jak na pięć tysięcy bitew. I w tym momencie był motyw taki, że nie wiedziałem, gdzie ona pojedzie. Czasem, czasem artyleria ucieka w miasteczko, czasem e, i potrafi objechać, potrafi objechać miasto i wjechać na kapa, więc stwierdziłem, że jestem troszeczkę za wolny, żeby, żeby się wrócić. No i stwierdziłem, że tak, wycofam sobie, zobaczę, gdzie ona jest. Może stamtąd przyjedzie. I to mnie trochę zabolało. pięćset dziewiętnaście mnie trafił. Na szczęście zostało mi całe sto siedemdziesiąt dziewięć. A, bitwa wyciągnięta za uszy. Trochę mi się udało. Dużo, dużo szczęścia, dużo, że tak powiem, takiego, no powiedzmy w skrócie, dużo szczęścia miałem w tej bitwie. Ale odznaka mistrzowska wpadła oraz duży kaliber i specjalista. No, siedem fragów tylko, także siedem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt sześć damage'u. Ten damage nie jest jakiś taki kolosalny jak na, na ten czołg, ale tak jak powiedziałem, ważne, że udało się tą bitwę wygrać, że w odpowiednim momencie to odpowiednio zareagowałem. Tylko czterdzieści tysięcy na minusie, prawie dwa tysiące expa. No to jak widzicie, pomimo tego, że to jest tak dużo fragów, tylko exp jest taki niewielki. No ale cóż, w każdym razie bitwa udana i o to chodzi. I dalej lubię V. Zobaczymy tak naprawdę, jak będzie po tym nowym patchu, ale jak widzieliście, nie powinno być tak źle. Dzięki, trzymajcie się i miłej niedzieli wam życzę.